trzysta osiemdziesiąt, najlepszy jest kaliber w grze.
To co, no namioty biegniemy?
Jakie kurwa namioty?
Na lotnisku.
Czemu?
Otworzę skrzyneczkę.
No co, klucz masz?
Nie.
<laughs> Ale pick locka masz, lockpick.
<laughs> Lockpicka mam.
Ty, to lockpickiem otworzysz, no.
Ja mam klucz przecież.
No to otworzysz, a ja lockpickiem następny.
A pół godziny będziesz otwierał lockpickiem.
Na pół godziny, pewnie trzy minuty to zajmuje.
No ja tak powiedziałem, że pół godziny <laughs> wtedy, a on się tego tak trzyma.
No bo ja bo... Widzisz, ja ci wierzę, a ty jak zwykle mnie okłamujesz.
Ale nie, no, no nie, trzy minuty to chyba nie, bo naprawdę wolno szło, ale może z dziesięć minut, nie wiem.
Co z tymi tisami?
To pięć pewnie.
Pytam się, co z tisami?
No tisy to dzisiaj nie dobiegniemy, tak?
Kurwa, ja znowu mam tą ka- kartę kisić.
To jest, to trzeba dużo tam.
To trzeba usiąść na spokojnie, nie?
No tak, tylko że ja tą kartę muszę kurwa kisić.
Wiesz, to nie jest takie łatwe. To trzeba zaplan- tydzień zaplanowania w ogóle.
No kurwa, pobiegnę po prostu bez was i tyle.
Tak.
Jak to się biegnie tam w ogóle, jedzenie.
Tak, wiatry w ogóle, jakie ten, amplitudy sekstansy.
Odpowiednie służby, jakbyśmy się zgubili.
Tak, GOPR zawiadomić.
Czekać na pozwolenie z gminy. <laughs>
Co najmniej, jak nie z powiatu.
Tydzień.
<laughs> Jak nie miesiąc.
<laughs> Jak nie miesiąc. <laughs>
<laughs>
Wysła- wysłać pocz- pocztą będzie w ciągu dwóch tygodni, jak nie zgubią.
To jak nie, tak. No i weź tu coś załatw i tak jest, jak chcesz cokolwiek załatwić.
Że strzela niż, niż ten Blaze.
Wał ma ogólnie bardzo niską prędkość wylotową. Wolno pociski lecą. Około trzystu metrów na sekundę tylko.
No wiem, ale za, ale za to jaką ma przylotową.
On też, tak. Tak, on też często,
Lotową?
<laughs>
też trochę często robi wała, nie? Dalej na A T C ku biegają, czyli nie wiedzą o naszym istnieniu.
Ja tam do niego strzelałem, to zaczął uciekać.
Rozgląda się.
Nie mam karty.
No ale biega.
Ale to tak cicho przecież.
Typ, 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 typ koło mnie.
Szybko u ciebie?
Dostałem.
Dobra.
Zginąłem, no co to było?
Kuźwa. O, to tam.
Jakby pomiędzy bunkrami. Ej, co to było? On do mnie strzelił i nie mogłem przestrzelać. Zlagowało mnie jakby.
Dobra.
On dostał oczywiście dwa razy i nie zdechł. Dzięki, Alicja.
Dwóch ich jest, Kamil.
Dobra, idę.
O, walą chyba do mnie. Tak.
Jakieś prokoksy?
A nie. Matko boska, uciekłem.
Dobra. Jakieś prokoksy mówisz?
No nie wiem, zwykły hełm, czapka.
Ej, chłop do mnie strzelił i wiesz, i jakby mnie zlagowało.
Koło mnie gdzieś był.
Znaczy nie, nie zlagowało, ja ci zresztą Kasper pokażę. Dziwne było.
Chyba jest tam trzech, bo jeden już był oczywiście koło mnie.
O, tak, no, tak Kamil spotuje.
A dwóch było koło auta.
Jeden leży.
Kamil spotuje, ale tylko sobie.
Jeden zabity. O, i drugi mnie zabił.
Patrz.
Kuźwa ma. Przybiegł od razu.
No,
No i patrz, jakie to było głupie, patrz.
O, już na serwerze jesteś.
witam.
I to sto metrów ode mnie. A ja będę musiał cię zaciukać.
No już jestem, chwilę depozytowałem jednak itemy. Wiesz, tych włości, włości, tam Finlandia podbita, to nie jest tak.
Itemy jakieś. <laughs> Tak, tak. Klika z Guangxi.
No.
Guadalupe i te podobne.
Guadalupe.
<clears throat>
Słyszę muchy, a czuję truska przypadek, ale też nie zamierzone działanie.
Nie.
A więc co?
Słyszę motyle, ale czuję gówno.
Gówno. <laughs> Ty lutowałeś policję?
Nie. O, typa zbanowali za cheaty, widzisz?
Dobrze. No i w końcu, no. Te cholerne ich bazy tylko laguje. To powinno być zbanować to wszystko. Ja będę wnosił o podwyżkę płac dla rolników i klasy <laughs> robotniczej oraz o zakazanie budowy baz. Co ty na to?
Punkt jeden, weto.
Sam jesteś robotnikiem.
Punkt dwa, zgadzam się.
No tak, no przecież to, to, po co te, te bazy, no bez przesady. DayZ jest takie, wiesz, właśnie zarąbiste, jak giniesz, tracisz wszystko i dziękuję, dobranoc i jeszcze raz ten. I nie tworzy się na...
Kiedyś nie było bazy, nie dało się budować.
No i było zarąbiste.
No i ptaki śpiewały.
No, ptaki śpiewały. No ale przynajmniej to nie psuło takiego balansu, tak? Zabiłeś typa.
No, było sześćdziesiąt typ, było sześćdziesiąt typa i się telepałeś, i się kampiło.
No. No dokładnie. No i wszędzie wszyscy byli, no bo sześćdziesiąt typa jest dużo jak na taką mapę, jeśli nie ma baz. I poza tym balans, że no nie ma tak dużo ludzi z pięćdziesiątkami, bo wszystko tracisz co chwilę.
No, te, no ludzie tam, znaczy ludzie y, pieką jakieś kotlety, coś tam, coś tam.
Małpy, no. No i to jest życie. I łowią ryby.
A tu już odchodzą od, odchodzą od gotowania, co oni zamawiają na mieście.
<laughs> Tak. Zaraz, dokładnie. To ma być DayZ? Nic w policji nie ma, no nie mam żadnego gana. Lutowałeś sklep?
Tak.
No kurde. Ty! Nie lutowałeś sklepu!
To. Ale złodziej, ale mnie wkurzył.
Patrz! Tund, <laughs> odejdź, odejdź stąd!
Jaki złodziej, że szkoda gadać.
Patrz. Patrz!
To. <laughs>
<laughs>
Odstąpić policję małą.
Ty! Dwa naboje w środku, to ja mam tundrę, ale mocno uszkodzona niestety. Znajdź mi y, y, teraz y, chłopku <laughs> roztropku naprawczy zestaw.
Tam były maseczki, tu gdzieś były.
To weź, to się nie zarazisz. Znaczy ja się nie zarażę.
A to nie wiem. <laughs>
Bierz. O, mam dla ciebie, masz na, naboje do shotguna?
Nie.
No ja mam dla ciebie shotguna.
No gdzie te maseczki?
Znajdź naboje do shotguna, a ktoś zginie.
Mhm. O, tu jest. My. Przydałoby się zabić owce.
Tak, a coś słyszałem w oddali, gdzie to było?
No, chyba tam, gdzie idziemy.
To tutaj można by znowu rozpalić, tak jak wtedy rozpaliłem. I dwóch chłopków, roztropków przyszło. Aha, tylko będę musiał marnować trzysta osiem, kurde. A nie, owce to może dogonię.
Strzelaj.
Zmarnować.
Szlachcic ci postawi naboje.
Masz naboje?
Mam.
No to mów. To którą chcesz?
Nie, nie pytałem.
Z tą najbardziej ofutrzoną. Albo chcesz kozę, czy owcę? Znaczy barana?
Dawaj kot.
<laughs> Barana, dobra. Nie trafiłem. Nie no, trafiłem. Dwie. Jedna, jeden i to dwa kozły albo barany. Ty, to tak jak my.
To jest y, trzynaście, tak?
Wkładaj mięso. No.
Kuźwa, nie. Czyli po trzynaście z tego.
A wyciągłeś przed nawias? No właśnie.
A najpierw jest co? Dodawanie, później dzielenie. No to dobra. Kłania się kolejność wykonywanych równań.
Zgadza się.
A, o, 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 a masz to jeszcze.
<laughs>
<laughs> Będziesz łapał, jesteś łapaczem niewolników naszych.
Nie pomyślałeś, że za chwilę ciebie złapię.
Ej, co ty? Oddawaj to.
<laughs> I sobie wezmę.
Nie łap.
Wezmę mojego gana.
Ej, zostaw to.
To mi się należy.
To jest tak, jak ten, tak. Jeszcze mięso moje, widzisz? Ile dostałeś ode mnie?
Dawaj mięso.
Ja ci całe życie ułożyłem.
Tak, tak. Strzelał za moje pieniądze. Mhm.
<laughs> Się czołga. Drzwi się zamyka. Co ty robisz? Co to tam upadło?
Drzewo.
Nie, samowolka budowlana. Już nie mówiąc o niszczeniu środowiska. Co tam słyszę owce? Co ty tam, gdzie ty pobiegłeś? <laughs> Bo słyszałem nagle.
<laughs>
Z daleka. Cokolwiek robisz, przestań, bo wychodzę z domu. Nie chcę tego widzieć. Jo, ale się wystraszyłem, a to... <laughs> Co ty, ty, serio, ty jesteś... Aha, dobra, tniesz. Tnij, ale... Coś ty jej zrobi. <laughs>
Patrz, bierzesz flaczki, łączysz ze sobą, dobrze związujesz na pęka, flaki i voila!
No. Lucky? Mm. <laughs> Szek.
Tak, mamy linę.
Geniu. To jak ty ją zabiłeś, jak ja nawet nie słyszałem strzału? Ty z tymi gumowymi?
No, ma z maczety.
Aha, no tak.
Podbiegłem i byłem z jej przodu i ona biegła do przodu, przepychała mnie, a ja ją biłem w tym czasie.
A, w ten sposób. <laughs> Nieźle to. No w każdym razie bez szczegółów, co tam się działo.
Od przodu. Ty to łogu masz na hita. W sumie jak nie ma pancerza.
Ale z czego on strzelał?
Ja nawet nie słyszałem, to pewnie coś słabego.
O kurde, ja słyszałem potężnie. Jeden zabity?
Był tylko jeden.
Aha, no to dobra. Uuu, ale mnie wystraszyłeś. To osłaniaj mnie jak coś, bo może i jeden. Ty tutaj zabity kolejny. Typ. A, jeden, dwóch, kurde. W rogu był. La, daj znać, czy dasz mu radę.
Ojej, biedna kizia mizia.
Ej, no co jest? Zabiłeś go?
Zabiłem go.
Pięknie, ale głupio zrobiłem, mogłem ubezpieczać.
Tu w ogóle jest jeszcze jeden zabity.
No.